Cześć, tu Mark z SOL Experts. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak poprawnie uruchomić magazyn energii Solplanet po raz pierwszy. To krótki, ale bardzo ważny proces, bo jeśli zrobisz go dobrze, magazyn będzie działał stabilnie i bez żadnych błędów. Zaczynamy! Na początek znajdź przełącznik BRAKER po lewej stronie modułu B M S, to ten, który znajduje się na samej górze zestawu modułów bateryjnych. Przestaw przełącznik w pozycję ON. Po włączeniu breakera na przednim panelu modułu B M S po chwili zapali się żółta dioda status. Może to potrwać kilkanaście sekund, więc spokojnie, to normalne. Gdy żółta dioda się zapali, naciśnij przycisk on-off po prawej stronie modułu B M S i przytrzymaj go przez około pięć sekund. Usłyszysz charakterystyczne kliknięcie. To znak, że magazyn właśnie się uruchamia. Po chwili zapalą się wszystkie zielone diody L E D, jest ich pięć, każda odpowiada za dwadzieścia procent poziomu naładowania magazynu. Następnie część z nich zgaśnie, tak by wskazywać rzeczywisty poziom energii. Żółta dioda status też zgaśnie i to znak, że wszystko działa prawidłowo. I gotowe. Twój magazyn energii Solplanet jest uruchomiony poprawnie i gotowy do pracy. Pamiętaj, zrób to dobrze za pierwszym razem, a unikniesz wielu niepotrzebnych błędów i zgłoszeń serwisowych. Subskrybuj SOL Experts, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i praktycznych porad. SOL Experts. Od ekspertów dla ekspertów.